Cześć, witam do mojego kanału, ja jestem coolmanfran i dzisiaj robimy wezwanie Zniszcz skrzynki na listy w Cichej Cieśninie lub Wykrzywionych Wieżach. I to jest Tilted Towers. Już zrobiłem jednego, ale pokażę was gdzie w tym miejsce, bo to jest albo Tilted Towers, albo ta Cicha Cieśnina. No to tam będziemy lecieć i ja pokażę was, gdzie te listy, gdzie te skrzynki są. No to tam idziemy. Dobrze widzowie, no to my będziemy lecieć obok Tilted Towers, tego, no, wykrzywionych wieżach. I pokażę was, gdzie to jest i jak to wygląda akurat, bo może wy nie wiecie, jak to wygląda. No to zawsze będzie obok ulicy. Zawsze, nie, to nie zmieni, każdy raz. O, na przykład tutaj jest jednego. Widzicie tu na dół, tego niebieski. O, tu jest kolejny. No to... Okej, zlądujemy. I tego niebieskie. Musisz to po prostu rozwalić. I zaraz będzie pokazało, patrz, 2 na 5. No to jeszcze teraz 2. I tam jest kolejny, widzicie. Jestem zdziwiony, że nikt tu jest. Ale trudno. Tam był typ, czyli ja zaraz tam wrócę, ale tylko zobaczę, czy tu są więcej. Ale widzieliście tylko jednego. Czyli to znaczy, że tu musi być jeszcze jeden. O, i tam są dwa. No to pójdziemy tutaj. Ale widzieliście, że jest 5 w te Tilted Towers. Czyli po prostu możecie tu lecieć. I tam jest jeszcze jeden. No to jest 5. No to jest jak zrobić tego wyzwań. Jeśli podobało i pomagało Ci filmik, proszę zostaw lajka i daj suba. I nara.